Takie tam demówki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się The Cosmic Wheel Sisterhood, w serii, która zwie się Takie tam demówki. Jest to seria, w której zajmuję się grami, które mają swoje wersje demo. Zazwyczaj możecie polecieć, ograć, obadać, zobaczyć, na własnej skórze przetestować, czy wam się to podoba i link zazwyczaj jest zamieszczony na dole w przypiętym komentarzu, albo link do społeczności YouTube'owej jest zamieszczony na dole w przypiętym komentarzu, możecie polecieć tam i tam są wszystkie linki. W tym wypadku owszem, jest link do Cosmic Wheel Sisterhood, co więcej, demo jest w tym momencie aktywne, więc każdy może przetestować, co polecam uczynić, bo gra jest dość ciekawa, ale to zaraz rozbebeszymy na części pierwsze. Zacznijmy od tego, z czym się je The Cosmic Wheel Sisterhood. Jest to gra, która wyszła niedawno, 16 sierpnia 2023, to nagranie powstawało wcześniej, więc troszkę poleżało na dysku to raz, a dwa, to są doświadczenia z dema przed premierą tego tytułu, weźcie to pod uwagę. Producentem jest Deconstruct Team, a wydawcą Devolver Digital. Kto i co? Wcielamy się w rolę Fortuny, to jest wiedźma, która została wygnana ze swojego kowenu i na wiecznym wygnaniu gdzieś w kosmosie sobie utknęła, nie może wrócić, zaczyna jej się nudzić, zaczyna jej się bardzo nudzić, więc to jest główna bohaterka. Towarzyszył jej będzie również Abramar, czyli wielki, wielki demon, bardzo fajna postać, w sumie najfajniejsza postać z tej całej gry, tyle co tam obadałem i popatrzyłem troszeczkę bardziej. Jest też plejada postaci pobocznych, które są... Do tego może przejdziemy, ale miały potencjał, za to ten potencjał został zrównany do bycia irytującym pożeraczem czasu, może troszeczkę, nie wiem jak się do tego odnieść. Lecąc do fabuły za twórcami, wcielasz się w postać Fortuny wiedźmy, która po wygnaniu zamieszkała na asteroidzie. Chcąc odzyskać wolność, zawiązuje ona pakt z tajemniczym stworzeniem. Wróć do swoich przyjaciółek wiedźm po 200-letnim wygnaniu, poznaj nowe czarownice i użyj kart, aby poznać ich przeszłość i przyszłość. Zanurz się w tym uniwersum i poznaj skomplikowaną siatkę interesów związanych z sabatem. Wkrótce odkryjesz polityczny spisek, który określi los całego Stowarzyszenia Kosmicznych Czarownic. Jeżeli chodzi o fabułę, ma potencjał, to znaczy tak, ogrywałem demo i znajomy ma ten tytuł, więc jako że mamy połączone konta Steama, pograłem troszkę dłużej i to, co jest po tutorialu, kiedy zaczynamy wchodzić w tą politykę, to gra przestaje mi się podobać z kilku powodów. Może do nich nawiążę przy ostrzeżeniach, które będą dzisiaj zamiast bugów, więc fabuła jest co najmniej ok, ma bardzo duży potencjał, który moim zdaniem nie został wykorzystany. Przechodząc do grywalności, ma świetny wstęp, tutorial jest mega i stawia bardzo wysoko poprzeczkę, nad którą w ogóle później nie próbuję przeskoczyć. Więc nie mamy co prawda tworzenia własnej postaci, ale mamy modyfikowanie tej postaci poprzez nasze decyzje. Tworzymy tą wiedźmę na nowo, o, w ten sposób bym to określił. Co więcej, tworzenie własnych kart, ustawianie jak one wyglądają, bardzo fajne motywy są w tej gierce. Naprawdę mi się to podobało i wydaje mi się, że potencjał w tym jest gigantyczny. Start jest tajemniczy, klimatyczny, nadaje tonu, bardzo fajnie się wchodzi w grę. Wydaje mi się, że najlepszy element całej produkcji to jest to, co jest w demie. Potem wygląda to jak bardzo thirsty fanfic. Scenarzystki naprawdę powinny sobie, patrząc po tym, jak piszą, znaleźć ciąchę jakąś, żeby o tym nie pisać, bo to się Robi nudne, irytujące i męczące bardzo szybko, do tego przejdziemy przy ostrzeżeniach. Jeżeli chodzi o grywalność, takie tam wróżenie, troszkę zabawy politycznej, ta gra miała potencjał na bycie czymś znacznie większym. Kojarzyła mi się ze starymi produkcjami z czasów gierek dosowych, kiedy każda gierka była jakaś dziwna, inna i trzeba było się jej uczyć całkiem na nowo. I tutaj miałem totalnie vibe tego, najbardziej mi się to skojarzyło z Piękną i Bestią na bazie disneyowskiej bajki, tam z czasów właśnie premiery bai i gierka wtedy też wychodziła na Nintendo, na PC-ta DOSa, więc to było dziwne. Nie wiem, skąd to skojarzenie, ale całkiem przyjemne jakieś takie wspomnienia z tym miałem, więc patrząc na to było ok. Jeżeli chodzi o sterowanie, klawiatura i myszka jak najbardziej tak. Jeżeli chodzi o strefę wideo, piękny, cudny pixel art, jestem na tak, podoba mi się to, co tutaj widzę. Nie do końca może miejscami moja stylówka, ale brawa za intencję, brawa za wykonanie. To, co wyszło, wyszło naprawdę dobrze, to, co nie wyszło, jest na poziomie akceptowalnym, więc nie ma słabych punktów z mojej perspektywy. Patrzy mi się na to bardzo przyjemnie. Jeżeli chodzi o strefę audio, jest ok, jest tajemniczo, jakoś tak klimatycznie w sumie, więc co prawda nie do końca mój klimat, ale bardzo przyjemnie się tego słuchało i mam wrażenie, że oprawa audio mocno podbija strefę wideo i ogólnie wszystko to tworzy bardzo fajny klimat. Przechodząc do ostrzeżeń, bo bugów za bardzo nie ma, przynajmniej w tym demie się nie natknąłem, więc zamienię ten segment na ostrzeżenia. Chciałbym powiedzieć, że jest tutaj sporo nawiązań do kontentu 18+. Nie za bardzo jest tutaj cokolwiek 18+, ale jest bardzo dużo nawiązań do kontentu 18+. Jest też sporo odnośników do tematów LGBT.
Look! It's LGBTQ.
Nie mam wrażenia, że mamy do czynienia z ponad 200-letnimi wiedźmami. Mam wrażenie, że mam do czynienia ze szczeniakami, które myślą tylko jednym i o jednym i tylko jednym i jest to męczące i bardzo psuje mi to odbiór tej gry, bo jeżeli to by była jedna postać czy jakiś taki element tej całości, to by było spoko. Ale to jest rytm, to jest refren, to jest ciągle przewijająca się nuta, więc jest to męczące, szczególnie, że to nie jest gra o tym, bo gdyby to była gra o tym, oznaczona jako gra o tym, okej, wiemy, w co się ładujemy. A tutaj mamy świetny wstęp, a potem trafiamy na szczeniaki z każdej strony, więc Są też odwołania do używek teoretycznie legalnych. Jest podkreślone, że one są legalne, ale jak tylko zaczniecie tego troszkę bardziej słuchać, to od razu widać, że tu nie chodzi o legalne używki, więc to jest problem, jeżeli nie przepadacie za motywami okultyzmu, demonologii i tak dalej, i tak dalej, to jest tego tutaj dużo. Jest magia potraktowana w ciekawy sposób, dość poważny sposób przez kogoś, kto nie do końca siedzi w okultyzmie, jaki u nas funkcjonuje, więc to jest ich wymyślony system, ale powaga traktowania tego jest zbliżona do rzeczy, które u nas w okultyzmie się dzieją, więc to też wydaje mi się, że jest dość sensowne ostrzeżenie, jeżeli ktoś nie przepada. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, na plus przede wszystkim tutorial, wstęp, całe to demo jest mega bardzo na plus. Część postaci jest dobrze napisana, Fortuna jest całkiem nieźle napisana, Abramar jest napisany świetnie, wydaje mi się, że fabuła ma potencjał i tworzenie własnych kart, korzystanie z tych zaklęć i interpretowanie układu kart jak najbardziej.
Ciekawy mechanizm, bardzo fajna sprawa. Jeżeli chodzi o minus, to świetny pomysł, który został spaprany przez osoby, które nie pisały tego, co powinny pisać, tylko skupiły się na, nie wiem, leczeniu własnych traum i wpychaniu własnych rzeczy do historii, która w ogóle nie jest połączona z tym. Jeżeli chodzi o wymagania, to nie są zbyt wysokie. 64-bitowy procesor i system operacyjny, na przykład Windows 7 64-bitowy. Procesor taki jak Intel Core i3 3240 lub AMD A10 5800K. 8 GB RAMu, karta graficzna taka jak GeForce GT 640 lub Radeon HD 7750 lub Intel HD Graphics 515. DirectX 11 zainstalowany i giga wolnej przestrzeni na dysku. W zalecanej konfiguracji nie jest wiele więcej, na przykład Windows 10 64-bitowy, procesor taki jak Intel Core i3 4160, AMD FX 4350. Grafika taka jak GeForce GTX 650, Radeon HD 7770 lub Intel Iris Pro Graphics 580. Reszta bez zmian. Ta gra niestety nie posiada języka polskiego, niestety, bo bardzo by się tutaj przydał przy tej ilości i przy tym natłoku dialogów i nie ma w ogóle pełnego udźwiękowienia. Jest za to interfejs i napisy w języku angielskim, francuskim, hiszpańskim, japońskim, rosyjskim, chińskim, uproszczonym oraz niemieckim. Jeżeli dobrze kojarzę, to na początku niemieckiego nie było, jakoś tak ostatnio został dodany. Macie chwilę bez mojego monologu.
I reasumując, jeżeli szukacie jakiejś przyjemnej gierki w klimatach magii, dość poważnie potraktowanej magii, totalny fempower, gadanie o orgazmie, seksie przez większość czasu, to znaleźliście bardzo ciekawą gierkę. Tyle z mojej perspektywy, życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych demówek do ogrania. Widzimy się przy najbliższej okazji, która powinna się nadarzyć na dniach, bo jeszcze kilka nagrań z minionych miesięcy mi zostało. Wystarczy monolog dograć, zmontować i wstawić. Miłego do następnego i hej! I mam ciepłą herbatkę, bo dzisiaj się bardzo źle czuję. Nie wiem czemu, bo w sumie nic nie zrobiłem, żeby się źle czuć.